Siemanko, siemanko, tutaj Limak, a w dzisiejszym odcinku nie możemy dotykać koloru zielonego. Będzie to naprawdę hardkorowy odcinek, więc zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek i napiszcie w komentarzach, jaki jeszcze może mogę odcinek tego typu zrobić. Więc zapraszam do giereczki. Siemanko, dobra, już jesteśmy. Tutaj na tej mapce akurat nie ma w ogóle koloru zielonego, więc tutaj bardzo fajnie. Mamy tutaj przeważnie niebieski, więc spróbujmy przejść. Jakieś lagi mam. Okej, lecimy, lecimy. Tutaj dojeżdżamy, nie, a jednak nie tego chłopka. Dobra, tu jest ym, pomarańczowy i zapraszam do następnej rundy. Let's go! Dobra, mamy mapkę Floor Flip. Spróbujemy ją oczywiście przejść. Tutaj też nie ma jakoś bardzo dużo kolorów, ale niestety tutaj nie przechodzimy, tylko bananek przeszedł. Dobra. Nie, po co tam przechodzicie? Niestety. Nie możemy się tam dostać i teraz? Okej, teraz się dostaniemy. O nie. Nie, dobra. Tutaj lecimy. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Taką serię, że nie możemy dotykać czegoś, będę oczywiście kontynuował. A jeszcze nie wspomniałem, ale jak, jak dotkniemy kolor zielony, to muszę zatańczyć emotkę przestraszenia się z karnetu. Był to mój pierwszy karnet, który miałem, więc... I ta emotka jest nawet długa. Trochę. Oj, tutaj chyba przejdziemy, nie? Nie. Nie, niestety nie przechodzimy, widzowie, tylko nie to. No niestety. Ale dobra, to do następnej rundy. Okej, mamy mapkę Icy Heights. Tutaj nie ma w ogóle zielonego. Tutaj też nie ma zielonego, więc możemy na to wskoczyć, ale niestety nam się nie udało. Lecimy, lecimy. Dobra, tutaj dojechaliśmy tych ludzi. Dojeżdżamy, dojeżdżamy, dojeżdżamy. Okej, robimy trika. O kurczę, nie udało mi się. Jeszcze raz. O, dobra, jednak nie próbujemy, bo coś mi nie wychodziło.
No i jesteśmy. Challenge nam się udał w-, na razie w tej gierce, że nie dotykaliśmy koloru zielonego, ale najgorzej będzie, jeśli będziemy mieli nie, jeśli będziemy mieli mapkę Tilefall. Tam jest, tam trzeba chodzić po zielonych klockach, więc oglądajcie odcinek że, do końca, żeby się upewnić, czy będziemy mieli tą mapkę. Teraz mamy, o nie, over, over and under. Jeżeli tutaj nas dotknie ta, ten słupek, co się rusza, to mam przerąbane, widzowie, na serio, przerąbane. Więc tu, tu, dobra, pyk, pyk, dobrze, jesteśmy. Okej, lecimy, lecimy. Tutaj polecimy sobie tędy. No idź, gościu. Widzowie, czy ja właśnie dotknąłem zielonego, to jest zielone. Więc musimy niestety zrobić emotkę. Nie, znowu dotknąłem, musimy znowu emotkę zrobić. Dobra, pyk, pyk. No i nie przechodzimy znowu. Widzowie, co z tymi półfinałami mamy? Dobra, niestety do następnej rundy musimy iść. No i niestety mamy mapkę Tilefall i właśnie tutaj do, dotykamy nawet zielonego. Więc musimy już nawet dwa razy zrobić. I to się liczy jakby, jak wskoczymy na to. Okej, dwa razy. Idziemy. Znowu na to wskoczyliśmy. I dwa razy na to wskoczyliśmy, więc musimy znowu robić emotki i znowu nie przechodzimy. Właśnie o tym mówiłem, ale jeszcze nawet tutaj staliśmy na zielonym, więc niestety musimy iść do następnej rundy. Okej. Mamy mapkę. To jest Clan Climb chyba. No tutaj nie dotykamy, nie! Uderzyło nas niestety. Ale na tej mapce chyba nie ma zielonych rzeczy. O nie, ludzie są zieloni. Nie możemy ludzi dotykać. Dobra. Nas uderzyło, ale tutaj na bezpiecznie idziemy. Nie, tu jeszcze trochę zielonego gościu, więc się odsuń lepiej ode mnie. Na moją korzyść będzie. Okej, i jesteśmy! Więc zapraszam do następnej rundy. Dobra, niestety mamy, jak widzicie, mapkę Rocket Rumble. I tutaj domyślacie się już pewnie, że muszę znowu zrobić emotkę. Jakby jak sko skocz... A nie, nie mogę tutaj skakać. Tak się odbija od trampoliny i jeszcze na ten zielony, to dopiero liczymy. Dzięki, gościu, nie?
Muszę znowu się przestraszyć. Dojeżdżamy. No i następną emotkę musimy zrobić. Tyk, tyk, dobra. No i znowu musimy następną emotkę zrobić. Dobra, jesteśmy na niebieskim. Okej. Ja sobie tutaj może za tą flagą zrobię emotkę. No i gościu mi przeszkodził. No i znowu muszę następną robić, więc widzowie, <laughs> widzicie, jakie to jest życie z tymi ludźmi. Dobra, widzowie, ja stąd uciekam. Mam to po prostu gdzieś. I sobie mm, porobić emotki. Mamy jeszcze czterdzieści dwie sekundy, czterdzieści sekund. No i niestety, a to jest druga emotka, co teraz robię? Chyba tak. Teraz będzie trzecia. Nie, gościu, please. Tylko nie to. Ja właśnie... Nie, no nie, no muszę raz, bo się uderzyłem jakby. Dobra, i dwa, bo teraz jestem znowu, więc muszę znowu... No nie wytrzymam. No super jeszcze, widzowie. To jest takie... No dobra, już nawet czerwoną kartkę dam temu gościowi. Dobra, w końcu. Ale i tak niestety będziemy to... No niestety przegraliśmy, bo niestety ludzie nam nie dali spokoju na naszym początku, więc zapraszam do następnej rundy. Okej. Mapka Pivot Push. Tutaj nie ma zbytnio zielonego koloru. I właśnie dobrze. Więc na chillku będziemy mogli, tak, że tak powiem, przejść tą mapkę, ale niestety tu nas ludzie uderzają. Okej, lecimy, lecimy. Nie, jak to możliwe, że ja go nie trafiłem tą nogą? Widzowie, napiszcie w komentarzach. Okej, jesteśmy, więc zapraszam do następnej rundy. No i widzowie, niestety, dobrze widzicie, mamy mapkę Stumble Soccer, na której od razu musi, musimy się wystraszyć. I drugi raz. Okej, okej, okej. No i oczywiście tutaj nie mamy szans zbytnio. Więc muszę tylko w tym niebieskim polu stać. Najlepiej by tak było, jakbym tak robił. Jest! Uratowałem się. Ale dobrze, wygrywamy, widzowie. Dobra, pyk. Tutaj nie ma bramki, nie ma bramki. No super.
Dobrze, widzowie, że nie, że nie, że nie trafiło nam Rocket Rumble znowu, bo byśmy znowu musieli non stop tutaj się wystraszyć, po prostu emotkę dać, więc plus jest, o, o właśnie, yy, taki, że no i znowu musimy płakać, yy, znaczy nie płakać, Jezus Maria, yy, tylko się wystraszyć. Okej, okej, lecimy, lecimy. Niestety przegrywamy. Gościu też robi emotkę, więc nie jesteśmy tutaj sami, co robią emotki. Ohoho. Gra w obronie nie pomaga. Niestety będzie chyba już nasza ostatnia rundka w tej, yy, w tym odcinku. Dobra, tutaj. Tu, nie! No niestety możemy się już wystraszyć tak po prostu, bo ni- niestety to już jest nasza ostatnia gierka i przegrywamy. Więc zostawcie suba, lajka, łapkę w górę, komentarz i narka!